Cześć, witam na Wydziale Cybernetyki, a teraz Wam pokażę salę laboratorium Zobrazowania Wielkoformatowego i Symulacji Rozszerzonej. W laboratorium na demonstratorze technologii pod projekt strzelnicy wirtualnej badamy użyteczność wykorzystania tego typu rozwiązań pod kątem zastosowania w siłach zbrojnych. Trenażer bojowych pojazdów, który jest wykorzystywany w ramach szkoleń opartych na platformie wirtualnego pola walki VBS przy wykorzystaniu okularów rzeczywistości wirtualnej i rozszerzonej. Na wydziale są prowadzone także szkolenia z zakresu cyberbezpieczeństwa, głównie na kierunku kryptologia i cyberbezpieczeństwo. Zapraszam do kolejnego laboratorium.
Witam w kolejnym laboratorium Wydziału Cybernetyki. Laboratorium szkoleniowe wykorzystuje symulację wirtualną. Unikatowe rozwiązanie, jakim jest sfera projekcyjna oraz cały system wizualizacji, budują syntetyczne środowisko symulacji wirtualnej ukierunkowane na szkolenie na stanowisku wysuniętego obserwatora, integrowalne w rozproszonym środowisku symulacyjnym trzech laboratoriów. Witam ponownie na Wydziale Cybernetyki. Zapraszam na zajęcia doktora Rykowskiego z symulacji wirtualnej. Specjalizowane laboratorium symulacyjne składa się z 30 stacji. Każda ze stacji podłączona jest do sieci taktycznej odwzorowującej pluton czołgów. Każdy rząd stacji to jedna załoga. Dowódca czołgu, dowódca wozu bojowego ma wgląd w sytuację bojową na terminalu Jaśmin. Tego typu narzędzia, środowiska, cała zawartość symulacyjna, modele, scenariusze budowane są przez pracowników i studentów Wydziału Cybernetyki. Bardzo często również rozbudowujemy elementy sztucznej inteligencji, które sterują silnikiem symulacyjnym. To, co obserwowaliście, to prawdziwa gra symulacyjna w symulacji wirtualnej. Jeżeli chcecie nauczyć się tworzyć takie systemy, budować razem z nami przyszłość sił zbrojnych, zapraszam na Wydział Cybernetyki.